Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku na kanale Fight Week i dzisiaj zaczynamy z zapowiedzi UFC 282. I jak mi już stwierdził, omawiamy dzisiaj dwie zbyt ważne walki, żeby je omówić, czyli Chris Curtis kontra Joaquin Buckley.
Zbyt ważne walki, żeby je omówić.
W końcu się udało. Tak jest.
To okej, jest to jakaś pokrętna logika, ale tak, witam się z wami również i coś chciałeś jeszcze dodać.
Tak, Miłosza chciałem zapowiedzieć oczywiście, a drugą walką, ale to drugą walką w następnym odcinku się zajmiemy. Natomiast już zaspoileruję, że będzie to Darren Till i Dricus Du Plessis, także na pewno będzie ciekawa zapowiedź. I może zaczniemy od walki dwóch Amerykaninów, która no, jakimś cudem przykuła naszą uwagę i z jakiegoś powodu ją w ogóle tutaj umieściliśmy, bo to nie jest oczywista walka może dla niektórych.
No nie wiem, czy to nie taka oczywista. Curtis stary chyba jest w rankingu, a na pewno był niedawno dywizji średniej. Pokazał się z fajnej strony, chociażby z Rodolfo Vieirą, z trochę mniej fajnej z Jackiem Hermanssonem, ale raczej jest to taki zawodnik fight weekowy, nie? Bo tam zapowiadaliśmy jego walki już od, powiedzmy, początków kanału. Na Buckley to jest, jak to ty już go określiłeś, artysta nokautów i to taki niebagatelny, no bo przecież jeden z najlepszych nokautów w historii całego MMA, no to jest jego autorstwa.
Knockout Artist. Tak jest.
I co tutaj możemy powiedzieć o tej walce tak na szybko? Ja ci od razu wysunę, że tak powiem, moją tezę, że wygra tę walkę Chris Curtis i będzie ona nieco podobna do walki Buckleya z Imavowem, bo uważam, że tutaj Curtis będzie utylizował bardzo dobrze dystans i po prostu też defensywnie jest na tyle solidny, że te wiatraki Buckleya nie powinny raczej do niego dojść, chociaż jak już dojdą, no to mamy potencjał na kolejny element tego highlight reela Buckleya.
Tak jest. Ja się jak najbardziej zgadzam. Jak dla mnie zwycięzcą tej walki również w moich oczach zostanie po prostu Christopher Curtis. I tutaj coś, co powtarzam zawsze przy okazji omawiania jego walk, czyli to są te jego mordercze body shoty, bo to jest coś, co właściwie jest bronią na każdego zawodnika.
Tak.
W sensie, no wiadomo, jedni mają mocniejszy korpus, są bardziej wytrzymali, drudzy mniej, ale ilość wyprowadzanych przez niego ciosów na korpus to jest na tyle duża, że po prostu no nie ma zawodnika w UFC, który by tego nie odczuł i uważam, że podobnie będzie w tej walce i to może być na pewno coś, co przy tym skracaniu dystansu, czy tam trzymaniu walki właśnie na blisko, nie wiem, docinaniu Buckleya do siatki, jeśli Curtis się na to zdecyduje, to może być po prostu coś, co mu da zwycięstwo i jest szansa, że nawet przed końcem walki, przed czasem uda mu się skończyć Buckleya. Chociaż Buckley, to trzeba mu oddać, jest niesamowicie wytrzymały zawodnik.
Tak, w ogóle zauważyłem, że Christopher The Action Man Curtis walczył z Andre Fialho w innej promocji w PFL. To jest ciekawostka na dzisiaj Fight Weekowa.
I to czekaj, taka rozkmina teraz.
O, i walczył to jest... No.
Ciekawe, czy Chris Curtis żałuje odejścia z PFL z perspektywy czasu.
No to jest... Myślę, że nie, bo może tam zawsze wrócić z tą marką, którą sobie wyrobił, ale w ogóle on też z Belalem przegrał <laughs> w federacji, która się nazywa Hoosier Fight Club.
Jasne.
To jest kolejna ciekawostka. Musimy wypełnić jakoś ten czas antenowy. No nie ukrywamy, że ta walka jest ciekawa, ale może niekoniecznie do odcinka. I przegrał dwa razy z rzędu z Magomedem Magomed Kerimowym. I on chyba też jest znany. Tak, i może ja powiem odnośnie mojego kuponu, który będę sklejał na UFC. Mam nadzieję, że ty też dasz się ponieść tej bukmacherskiej fantazji. U mnie będzie Chris Curtis przez decyzję.
Oczywiście nie namawiamy nikogo do hazardu i
Nie namawiamy tylko do rekreacyjnego, sportowego stawiania.
tak, my to robimy dla sportu, dla rozrywki i prawda jest taka, że Miłosz ma rację, no tutaj ja szczerze lubię obu zawodników, natomiast uważam, że Chris Curtis to jest mimo wszystko faworyt i to na niego postawiłbym swoje pieniądze.
I tylko pełnoletnich.
I wydaje mi się, że dość bezpiecznym typem byłoby postawienie Chrisa Curtisa przez decyzję, bo wydaje mi się, że to jest taki zawodnik, który bardzo lubi grać w takie stójkowe szachy, lubi punktować, a Buckley, no właściwie ta walka z Imavovem pokazała, że to też jest, no on ma oczywiście knockout power i to pokazywał niejednokrotnie, natomiast wydaje mi się, że jeśli tylko wejdzie w grę Chrisa Curtisa, to najpierw zostanie zszachowany, później zmatowany już w samej decyzji.
No tak, no to jest taki dosyć... O, bardzo ładnie. No to się zgadzamy. Ja w ogóle tak sobie już na koniec rozkminiałem, dlaczego ta walka jest tak nisko w prelimach, bo ona otwiera prelimy, a to jest też taka fajna walka dla fanów po prostu, żeby zachęcić może do zakupienia pay-per-view albo do nielegalnego streamowania tej gali. Ale potem zobaczyłem, że w headlinerze prelimów bije się Raul Rosas Jr., czyli nasz niewiarygodnie przystojny 17-letni <laughs> zawodnik.
Czyli no, ja się nie podpisuję pod tymi słowami. Tak, witamy Was po krótkiej przerwie i tutaj lekka zmiana planów, ponieważ stwierdziliśmy, że omówienie tamtej walki było na tyle krótkie, że możemy sobie pozwolić na wrzucenie do tego odcinka jeszcze jednej walki i będzie to Darren the Gorilla Till i Dricus Du Plessis, czyli zawodnik szerzej znany, myślę, polskim fanom MMA, chociażby z tego, że był mistrzem KSW.
Tak, trochę mi przypomniałeś, że porzuciliśmy nasz pomysł na robienie cringe'owych wstępów. Mam nadzieję, że na podsumowanie tej gali coś ogarniemy, bo ta twoja zapowiedź Darrena Tilla, no to powiem ci szczerze, że przez chwilę myślałem, że nagrywam odcinek z Bruce'em Bufferem, <laughs> ale już o samej walce w ogóle wychodzi nasza świetna organizacja i przygotowanie, no ale niestety, parafrazując znaną przyśpiewkę, ciężki jest czas i uczelnia gnębi nas, chociaż nie tylko uczelnia.
Nie ma problemu.
No nie ma za dużo tego czasu ostatnio, dlatego te odcinki są jakie są, ale ważne, że w ogóle są.
No tak. Dobra, Miłoszu, do rzeczy.
Darren Till kontra Du Plessis.
Tak jest.
To jak do rzeczy, to szybciutko obczaiłem sobie te walki Du Plessisa w UFC tak bardzo pobieżnie. Oczywiście też go znam z KSW i jest faworytem w ogóle Du Plessis w tej walce według bookmacherów, ale uważam, że tutaj, no ja myślę, że postawię na Darrena Tilla, znaczy nie wiem, czy będę miał odwagę, żeby postawić pieniądze, ale stawiałbym na Darrena Tilla, ponieważ uważam, że po prostu technicznie jest dużo, dużo, dużo lepszy niż Du Plessis, jeżeli chodzi o stójkę. No i jeżeli tylko da radę jakoś ten grappling Du Plessisa, który raczej, no Du Plessis woli raczej się bić w stójce niż używać grapplingu, chociaż ma dużo poddań w karierze, to no nie wiem, moim zdaniem te techniczne umiejętności Tilla zniwelują te szarże Du Plessisa, bo to jest zawodnik bardzo aktywny, bardzo taki agresywny i narzucający mordercze tempo, ale no tutaj wierzę, że Darren Till pojawi się tak, jak się pojawił w walce z Robem Whittakerem i zaprezentuje nam piękną stójkę i wygra może nawet przez jakieś TKO w drugiej rundzie.
Dobra, to ja bym chciał lekko się odnieść do tego, co powiedziałeś i zacząć od tych zapasów. I ja nie wiem, czy chciałbym tak na samym początku skreślać te zapasy Tilla, ponieważ ostatnie półtorej roku, czy no tak gdzieś plus minus, spędził z Khamzatem Chimaevem, który, przypomnijmy, aspiruje do bycia jednym z najlepszych zapaśników w całym UFC i tutaj wydaje mi się, że mimo wszystko, nawet jak to jest tam jakaś taka współpraca dość medialna, tak no nie chce mi się wierzyć, że Darren Till, spędzając tyle czasu z Khamzatem, nie nauczył się choć trochę wrestlować. I tutaj chciałbym zobaczyć Tilla, który po prostu radzi sobie i w taki sposób dominujący wygrywa z Du Plessisem. Bardzo go lubię. Natomiast no Du Plessis, tak jak powiedziałeś, to jest zawodnik niezwykle niewygodny do walki, ponieważ no chociażby przekonał się o tym Roberto Soldić, który władował się w tą szarżę i przez cios Du Plessisa no, padł, jakby go postrzelił piorun.
No i tak.
I tak,
No potężnego powera ma Du Plessis, to trzeba przyznać.
Tak, tutaj ta kariera w UFC no stosunkowo krótka, chociaż rozpędza się coraz bardziej, tak można go porównać do takiej lokomotywy, która gdzieś tam coraz szybciej po tych torach mknie. No i tutaj na pewno wielkie wyzwanie przed Du Plessisem, a chyba jeszcze większe przed Darrenem Tillem, który, tak jak powiedziałeś, przez bookmacherów jest z góry już lekko skreślany.
Ale bardzo delikatnie, to są naprawdę niewielkie różnice. Mogą się one nawet zmienić do walki, bo to się czasem zdarza.
Tak. No, to jest nawet na jakimś ważeniu albo na konferencji takie rzeczy się zmieniają. Ja bym chciał tylko jednego i to jest po części coś, o czym już wspomniałeś, czyli Darren Till nawiązujący do tych swoich starych czasów, czyli gdzieś okolice 2018 roku.
Właśnie wystawiłeś mi na pustą, bo chciałem użyć tej statystyki, ja zapomniałem.
To by było coś pięknego.
Ostatni finish Darrena Tilla, walka z Donaldem Cerrone w Gdańsku, 2017 rok.
No chyba pora przełamać tę jakże niezbyt dobrą passę, no i chociażby te nieszczęsne porażki, których Darren Till posiada 4 w ostatnich 5 walkach i jedyne jego zwycięstwo to jest takie dość mocno naciągnięte z Kevinem Gastelumem, bo tam decyzja sędziów.
No, też mam taką nadzieję. No, naciągnięte może nie, ale no nie było też to porywające, nie? Ja w takim razie cię spytam, bo dzisiaj sobie po treningu gadałem z koleżką i wpadliśmy na taką teorię, że Darren Till, jeżeli przegra tę walkę, to niewykluczone, że odejdzie z UFC i <laughs> może trafi do KSW i jakąś mega epicką kartę w UK z Tomem Breesem na przykład jeszcze by się tam skleiło. Co o tym sądzisz? Jest to dosyć taka teoria wyjęta, nie powiem skąd, ale.
Wiesz co? Wiesz co? Wydaje mi się, że jakby KSW dało radę, chociaż w to szczerze nie wierzę, bo chociażby PFL jeszcze na pewno, albo chociażby Bellator będą,
No właśnie. No a ja myślę, że One nawet, wiesz, bo on tam też by mógł w Muay Thai się bić na przykład.
nawet One. Też racja. I tutaj, no jeśli by doszło do tego, na co mam nadzieję, że finalnie się to nie uda, ponieważ chciałbym jeszcze Tilla pooglądać w UFC. No ale jeśli by do tego doszło, to wiesz, Mamed jeszcze przeciąga te zakończenie kariery, a
O kurde. <laughs> Czy mówisz, że Mamed pokonuje Pudziana i potem z Tillem <laughs> jest walka?
wie. I walczy o stylem o interim heavyweighta, tak, nie.
O, świetny scenariusz. Świetny.
Nie, ale wiesz, no jest dość dużo zawodników ciekawych, chociażby Scott Askham, który też by mógł z Darrenem Tillem zawalczyć i to by była taka walka, którą spokojnie na rynek brytyjski można by było przenieść, bo Scott Askham jest znany wśród brytyjskich fanów MMA, Darren Till to jest znany aż <laughs> wielki powrót.
No. Albo wielki powrót Normana Parka na przykład.
Tak, w klatce Fame.
Dobra, bo znowu O, bez tej małej takiej, bez limitu czasowego, no to chyba pan Michał Baron do nas zadzwoni i spyta albo pogratuluje nam pomysłu.
<laughs> I tylko grappling.
Dobra, zjeżdżamy już na takie tory, na które nie powinniśmy zjeżdżać, także chyba <laughs> będziemy się żegnać powoli. To był taki...
Czekaj, jeszcze może powiem swoją predykcję, bo ty już swoją powiedziałeś.
A proszę bardzo, proszę bardzo.
To ja jeszcze może bym no stawiał. Dobra, dam dwa typy. Pierwszy to jest Du Plessis decyzją, a drugi to jest Darren Till TKO druga runda.
Dobra, a jakbyś musiał dać coś na kupon, to co byś dał?
To bym chyba mimo wszystko dał Du Plessis decyzją.
Okej, no dobra. No to dobrze, że się przynajmniej nie zgadzamy w tej kwestii. Na pewno będzie się ciekawiej oglądać. Oglądało raczej nawet. Dobra, to co? To znowu żegnamy się po raz drugi, chociaż ja pewnie tam to pożegnanie wytnę. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię, ale jakoś to... No w każdym razie teraz się żegnamy ostatecznie, dokładnie tak.
To żegnamy się po raz pierwszy albo po raz drugi. Możecie sobie wybrać. Ważne, że ostatecznie. Dziękujemy wszystkim za uwagę. Zapraszamy do jutrzejszych filmów, bo zaprosiłem do dzisiejszych, które, no nieważne, po prostu jesteśmy gdzie jesteśmy, a wy jesteście z nami, to jest najważniejsze.
No, ogarniecie się jakoś tam. <laughs>
Całusy dla wszystkich widzów, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!
Siemano.